Cześć, z tej strony Norbert. Dzisiaj troszeczkę z innego otoczenia. Może być troszkę wietrznie i może czasem mnie być słabiej słychać. Natomiast chciałbym z Tobą porozmawiać na temat rzeczy, które możesz wprowadzić w swojej firmie, tak aby poprawić jeszcze bardziej wydajność siebie jako przedsiębiorcy w swoim biznesie. No i pierwszą rzeczą, o której chciałbym porozmawiać, jest to na pewno sen, bo warto się wysypiać, warto spać te osiem godzin, tak aby budzić się wypoczętym, tak aby budzić się pełnym energii. Najlepiej jest zasypiać według mnie, bo sam też tak robię, koło godziny dwudziestej trzeciej, wtedy po tych ośmiu godzinach budzę się wypoczęty, nie budzę się zmęczony, budzę się zregenerowany i pełen energii do działania na następny dzień. No i najważniejsze też jest dbać o jakość snu i mam tutaj na myśli dbanie przy, o jakość snu przed samym snem. Tutaj na przykład chodzi o światło niebieskie, ponieważ jeśli Ty siedzisz na telefonie, na smartfonie przed snem, oglądasz na przykład TikToka, oglądasz różne filmiki na YouTubie, do Twojej głowy dociera dużo światła niebieskiego, dzięki któremu Ty potem masz trudność usnąć, dzięki, to, dzięki któremu Tobie potem jest dużo trudniej usnąć, masz gonitwę myśli, budzisz się niewypoczęty, zastanawiasz się, dlaczego tak się dzieje, natomiast to wszystko jest spowodowane nadmiarem światła niebieskiego przed Twoim snem. No i tutaj polecałbym minimum dwie godziny przed zaśnięciem unikać napromieniowania takim światłem niebieskim. Do snu wykorzystywać najlepiej czerwoną lampkę, która też powoduje ograniczenie światła niebieskiego. Takie lampki dostępne są w sieci, na przykład na Allegro. Możesz taką lampkę wykorzystywać przed snem. Sam tak robię, mam dużo prościej, jeśli chodzi o sen, o wstawanie, także polecam wykorzystanie tego. Rzeczą, którą polecałbym wykorzystać, jeśli chodzi o poprawę siebie jako przedsiębiorcy w firmie, jest oczywiście nawodnienie. Bardzo wiele osób nie pamięta o tym, aby odpowiednio się nawadniać. Polecałbym pić trzy litry wody dziennie, ponieważ po wypiciu trzech litrów wody dziennie obudzisz się na pewno bardziej wypoczęty. Kolejną trzecią rzeczą, którą bym Ci polecał, są to regularne posiłki i mam tutaj na myśli, że nie musi to być konkretnie tych pięć posiłków dziennie. Wystarczą trzy, natomiast dobrej jakości posiłki, posiłki, które będą dostarczały Ci energii na cały dzień pracy, na cały dzień funkcjonowania w swojej firmie. Ostatni posiłek polecałbym Ci zjeść około trzech godzin przed snem, wtedy Twój organizm będzie w stanie przetrawić większość posiłku, który zjadłeś, będziesz wtedy usypiał dużo spokojniej, Twój żołądek nie będzie trawił, nie będzie pracował na pełnych obrotach, zacznie pracować głowa, która po prostu będzie się regenerować i odpoczywać. Poleciłbym Ci też ograniczyć ilość alkoholu, którą wypijasz, a zwłaszcza przed snem, ponieważ alkohol dobrze pozwala usnąć, yy, natomiast w ciągu nocy nie zregenerujesz się po wypiciu większej ilości alkoholu, obudzisz się zmęczony, obudzisz się bez energii, więc tutaj polecałbym Ci ograniczyć spożywanie alkoholu. Nawet to jedno piwo, które wydaje się, że yy, pomoże Ci zasnąć, tak naprawdę w ciągu dnia, w ciągu nocy utrudni Ci regenerację. Jeśli chodzi o posiłki, zwracaj też uwagę na jakość spożywanych produktów. Najlepiej wybieraj produkty, które są produktami bio, tak aby posiadały jak najmniejszą ilość E, czyli tych związków, które no tak naprawdę jest to chemia, ponieważ wpływa to źle na nasz organizm, Twój organizm staje się bardziej zmęczony, Ty jesteś bardziej podatny na choroby, Więc polecałbym po prostu zwracać uwagę również na to, jaki skład ma posiłek, który wybierasz albo który sobie przygotowujesz, lub to, co kupujesz po prostu w sklepie. I tutaj dochodzimy do kolejnej rzeczy, która jest bezpośrednio związana z pożywieniem. To jest to tak naprawdę wysiłek fizyczny, który jest bardzo istotny w, nas, w naszym życiu, więc musisz pamiętać o tym, żeby nie tylko pracować, nie tylko wytężać swój umysł, natomiast też znaleźć czas na wysiłek fizyczny, pójść na siłownię, pójść pobiegać czy pojeździć na rowerze. Spacer na świeżym powietrzu na pewno dobrze Ci zrobi i to też na pewno wpłynie bezpośrednio na jakość snu, którą potem będziesz miał, bo organizm będzie dotleniony, będzie bardziej wypoczęty, zregenerowany. Co więcej, regularne ćwiczenia, które są wykonywane codziennie, co drugi dzień, kilka razy w tygodniu, uczą nas tak naprawdę systematyczności, co na co dzień bezpośrednio przydaje się w firmie, ponieważ wiele rzeczy, które wykonujesz na co dzień w swojej działalności, nie są do końca ciekawe, natomiast trzeba je wykonywać codziennie i tutaj przyda się systematyczność, dzięki której po prostu na pewno zyskasz. Dzięki wysiłkowi fizycznemu w Twoim organizmie wytwarzają się też endorfiny, masz na co dzień więcej energii, masz większą ochotę do działania, jesteś mniej zmęczony i po prostu Ci się więcej chce, więc wysiłek fizyczny jak najbardziej polecany przy pracy umysłowej, przy prowadzeniu swojej działalności. Dzięki regularnemu wysiłkowi fizycznemu poprawiasz też swoją, swój wygląd fizyczny po prostu. I teraz załóżmy, że prowadzisz swoją działalność, jedziesz na spotkanie i, no i wyglądasz po prostu źle. No to prawdopodobnie masz troszkę mniejsze szanse albo nawet dużo mniejsze szanse na to, żeby e, dopiąć jakąś umowę. Natomiast jeśli jesteś osobą, która dobrze wygląda, dobrze się prezentuje, w odpowiedni sposób się wypowiada, wtedy na pewno możesz osiągnąć większy sukces, jeśli chodzi na przykład o podpisanie umowy dla Twojej firmy lub nawiązania nowej współpracy. I teraz jeśli chodzi o wysiłek fizyczny, zwróciłbym również uwagę na Twoim miejscu na suplementy, które zażywasz, bo bardzo wiele osób uważa, że suplementy, które są dostępne w sklepach, w aptekach czy w sieci, są bezużyteczne i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie z nich wyciągnąć nic pożytecznego. Natomiast to zależy, gdzie kupisz takie suplementy, jakie suplementujesz, jakiej ilości suplementów zażywasz. Pierwszym suplementem, który bym Ci polecił, jest na pewno witamina D trzy. Zażywana w większych ilościach jesteś w stanie w ciągu dnia mieć więcej energii, jesteś w stanie w ciągu dnia być bardziej produktywny, mieć bardziej pozytywne myślenie, bardziej pozytywne nastawienie do, do świata, a jak wiadomo, w swojej działalności często są rzeczy, które powodują u nas załamania nerwowe. Na pewno taka witamina ułatwi Ci funkcjonowanie na co dzień. Jeśli chodzi o witaminę D trzy i zażywanie suplementów, bardzo dobrym, naturalnym źródłem witaminy D, D trzy jest po prostu wyjście na słońce. Możesz sobie rano wyjść codziennie przed pracą na piętnaście minut na słońce, naświetlić się troszkę tym słońcem, yy, robić to regularnie i zauważysz, że po kilku dniach, kilkunastu dniach stosowania tej praktyki na pewno będziesz czuł się dużo lepiej, będziesz miał dużo więcej energii. Będzie to po prostu Twoja naturalna witamina D trzy. Suplementem, który sam zażywam, jest to też omega trzy.
E, jest to olej z ryb albo z różnych tam zwierzątek, które pływają sobie w morzu. Sam bardzo często wcześniej cierpiałem na ataki migreny, źle się czułem, wycinało mnie to praktycznie na cały dzień albo pół dnia z pracy. Więc po tym, jak zacząłem zażywać regularnie omega trzy, przestałem miewać migreny, przestałem miewać bóle głowy, więc jeśli Ty cierpisz na takie dolegliwości, na pewno dla Ciebie to też będzie bardzo pomocne. Bardzo popularnym suplementem, który możesz wykorzystać, jest ashwagandha. Sam też używam ashwagandy, dzięki temu ten środek jest w stanie Ci pomóc zredukować stres, jesteś w stanie łatwiej usnąć w nocy, budzisz się bardziej zregenerowany i rzeczy, które są stresogenne, które powodują u Ciebie stres na co dzień, tak naprawdę jesteś w stanie odbierać dużo y, mniej nerwowo. Polecałbym wybrać, y, jeśli chodzi o suplementy, suplementy dobrej jakości firm. Nie chcę tutaj Ci polecać konkretnych firm, natomiast poczytaj sobie troszkę, zobacz, jakie te suplementy mają składy, jakie mają y, działanie. Zobacz, czy taka firma, która sprzedaje suplementy, posiada certyfikaty dla tych suplementów. No i po, po zażywaniu takich suplementów około miesiąc, dwa na pewno zobaczysz rezultat. Będziesz bardziej wypoczęty, będziesz miał więcej energii w zależności od tego, jakie suplementy na co dzień będziesz zażywał. Bardzo wiele osób na co dzień zapomina o tak prostej rzeczy, jakim, jakim po prostu jest relaks i odpoczynek. Żyjemy teraz w świecie, który jest dość stresujący. Bardzo wiele osób uważa, że można pracować dwanaście godzin, szesnaście godzin w ciągu dnia, jeśli prowadzi się swoją firmę. Powiem Ci tak, można tak pracować, natomiast przez, przez tydzień, troszkę więcej, przez miesiąc. Natomiast po tym czasie stajesz się zmęczony, wypalony, nie masz siły. Więc tutaj bardzo istotną rzeczą jest regeneracja i odpoczynek. Żyjemy teraz w świecie, który jest dość stresujący. Bardzo wiele osób uważa, że można pracować dwanaście godzin, szesnaście godzin w ciągu dnia, jeśli prowadzi się swoją firmę. Powiem Ci tak, można tak pracować, natomiast przez, przez tydzień, troszkę więcej, przez miesiąc. Natomiast po tym czasie stajesz się zmęczony, wypalony, nie masz siły. Więc tutaj bardzo istotną rzeczą jest regeneracja i odpoczynek. Tutaj nie chodzi o to, abyś po pracy siadł sobie przed telewizorem, włączył Netflixa, otwarł piwo i dla Ciebie to jest relaks. No powiem Ci tak, na, na początku wydaje Ci się, że, że jest to dla Ciebie relaksujące. Otworzysz sobie to piwo, wypijesz, czujesz się zrelaksowany. Natomiast ostatecznie Twój organizm nie wypoczywa, nie regeneruje się. Ty budzisz się rano zmęczony, przez co masz mniej energii i tak w kółko. Więc jeśli chodzi o relaks i odpoczynek, na pewno fajną rzeczą są krótkie wyjazdy na weekend. Możesz jechać sobie gdziekolwiek na jeden dzień, na dwa dni. Na pewno odpoczniesz, spożywasz tam dobrej jakości posiłki, które są dla Ciebie regenerujące. W ten sposób możesz po prostu wypocząć po ciężkim dniu, po tygodniu pracy. Rzeczą, którą możesz zrobić, aby odpocząć, jest odcięcie głowy od planowania.
Pamiętam swego czasu, podczas mojego wolnego czasu dość sporo planowałem, dość sporo myślałem. Planowałem sobie wolny tydzień, przez co tak naprawdę mijał mi cały weekend, moja głowa była cała, cały czas zajęta planowaniem, nie odpoczywałem, stresowałem się, myślałem, jak to będzie w następnym tygodniu. Natomiast bardzo wiele rzeczy wyglądało inaczej niż sobie myślałem. Myślałem, że będzie gorzej, potem było lepiej, albo niektóre rzeczy w ogóle się nie pojawiały. Więc polecałbym Ci w Twoim wolnym czasie, podczas Twojego weekendu po prostu sobie odpocząć, nie planować, nie myśleć o firmie, nie myśleć o sprawach, które są dla Ciebie istotne w ciągu tygodnia, tylko w pełni się zregenerować, odpocząć i poświęcić swój czas na rzeczy, które naprawdę Cię regenerują i które po prostu lubisz. Jeśli chodzi o odpoczynek, jest znalezienie swojego hobby albo po prostu odnowienie swojego hobby. Dużo osób, które prowadzą działalność na rzecz, na rzecz firmy, na rzecz tego, że będą więcej pracować, poświęcają swoje hobby, poświęcają swój czas wolny i po prostu są wiecznie przemęczone. Więc jeśli Ty miałeś jakieś hobby, proponowałbym Ci go po prostu odnowić. Proponowałbym Ci yy, wznowić to, co robiłeś, nie wiem, jazda na nartach, granie w piłkę nożną z kolegami co sobotę lub po prostu znaleźć sobie nowe hobby, które będzie sprawiało dla Ciebie frajdę. W ten sposób zresetujesz yy, swój umysł, wypoczniesz w ciągu weekendu i będziesz yy, bardziej chętny do działania w nowym tygodniu. I teraz powiem Ci, jak u mnie to wygląda, jeśli chodzi o wykorzystanie tych wszystkich podpunktów w codziennym życiu, w codziennym funkcjonowaniu. I na początek powiem Ci o śnie. Jeśli chodzi o sen, na początku chodziłem spać po godzinie dwudziestej czwartej, budziłem się zmęczony, nie miałem energii. Jak zacząłem chodzić spać koło godziny dwudziestej trzeciej, budziłem się wypoczęty, budziłem się zregenerowany i mam więcej energii do działania w ciągu dnia. Jeśli chodzi o nawodnienie, tutaj też na początku piłem po prostu jak mi się chciało pić, powiem szczerze. I w momencie, kiedy zacząłem pić koło trzech litrów wody dziennie, po około nawet już tygodniu, zacząłem się czuć dużo lepiej, miałem więcej energii, wpłynęło to też na mój codzienny sen, wysypiałem się lepiej, w pracy miałem więcej energii do działania, także polecałbym Ci też zastosować to u siebie. Spróbuj przez około tydzień pić trzy litry wody dziennie, jeśli nie dasz rady od razu pić trzy litry wody, pij sobie troszkę ponad dwa, na pewno poczujesz rezultaty. Jeśli chodzi o regularne posiłki, tutaj też bardzo wpłynęło to na mój styl życia, ponieważ wcześniej jadłem nieregularnie, jadłem to, co mi wpadnie w rękę, jadłem rzeczy, które są tak naprawdę rzeczami bezwartościowymi. Po tym, jak zmieniłem swoje nawyki na jedzenie posiłków bardziej wartościowych, na jedzenie posiłków o regularnych godzinach i jedzenie posiłku ostatniego na dwie trzy godziny przed snem, wszystkie te elementy wpłynęły na to, że zacząłem się ostatecznie wysypiać lepiej, miałem więcej energii w ciągu dnia, więcej ochoty do działania. Tak naprawdę wszystkie te podpunkty, które wymieniłem, kumulują się i sprawiają, że ostatecznie Ty masz więcej chęci w ciągu dnia na cokolwiek. Jeśli chodzi o suplementy, na początku powiem szczerze, sam byłem sceptycznie nastawiony do brania jakichkolwiek suplementów. Natomiast w momencie, kiedy troszkę o tym poczytałem, kiedy dowiedziałem się, jak funkcjonują dane suplementy, na jakie elementy naszego organizmu wpływają, zacząłem zażywać te suplementy i po około miesiącu, dwóch miesiącach zażywania takich suplementów E, Poprawiła się jakość mojego życia, poprawiło się moje myślenie. To, co wcześniej wspominałem, to wszystko wpływa na sen, regenerację, więc zalecałbym Ci również dać szansę suplementom. Natomiast nie idź do apteki, nie kupuj najtańszych suplementów za dziesięć dwanaście złotych. Myślę, że dobre suplementy powinny kosztować około sto do stu pięćdziesięciu złotych. Yy, warto wydać te pieniądze, ponieważ po spożyciu tych suplementów, po regularnym zażywaniu na pewno będziesz się czuł dużo lepiej. Jeśli chodzi o czas wolny i regenerację, sam prowadząc na początku firmę, dużo pracowałem w weekendy, czasem też teraz mi się to zdarza pracować w weekendy. Natomiast nigdy nie miałem czasu na regenerację, zawsze chodziłem zmęczony, zawsze nie miałem, nie miałem nigdy wolnej głowy, miałem zawsze gonitwę myśli. I teraz w momencie, kiedy zacząłem stosować te wszystkie elementy dotyczące regeneracji, zacząłem gdzieś wyjeżdżać, przestałem planować w ciągu weekendu, zyskałem więcej czasu na odpoczynek i ostatecznie bardziej się regenerowałem podczas swojego czasu wolnego. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy. Jeśli były troszkę szumy wiatru, to przepraszam Cię za to, bo jestem w takim miejscu, że ciężko mi jest to wytłumić i niestety wiatr jest dość spory. Natomiast jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, powiedziałem Ci rzeczy, które możesz wprowadzić w swoim życiu, które możesz na co dzień wykorzystać, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Z czasem będę wrzucał na ten kanał coraz więcej ciekawych treści dotyczących prowadzenia firmy, dotyczących rozwoju osobistego i poprawienia jakości swojego życia. Dzięki za oglądanie.